Cześć dziewczyny. Wracając jeszcze do tematu ciała, akceptacji i odpieprzenia się od siebie. Dlaczego Wam o tym mówię? Bo sama wiem po sobie, bo sama tego doświadczyłam, nie akceptowałam siebie, chciałam na siłę się zmienić, odcinałam się od mojego ciała, nie zwracałam na nie uwagi. Byłam w głowie, w myślach. Posiłkuję się dzisiaj trochę wachlarzem, bo chcę się Wam nagrać, a jest strasznie gorąco. Lubię ciepełko, ale moje hashimotki, niedoczynki, wiecie jak to jest, kiedy jest nam za gorąco. A więc do brzegu. Więc poprzez te wgrane mi programy w dzieciństwie, że jestem nie taka, że jestem za gruba i że powinnam być inna, w jakimś tam standardzie się mieścić już jako dziecko. Więc to głęboko zakorzenione, więc od młodych lat cały czas się odchudzałam. Odchudzanie jojo, odchudzanie jojo, odchudzanie powrót. Kto tak też miał, która z Was tak też miała i doświadczyła tego? No i był w moim życiu taki etap, kiedy się wstydziłam przed partnerem. To też niejednokrotnie o tym już wspominałam, również lata temu, podczas mojej tej przemiany spektakularnej, minus 29 kilogramów w rok. To, że się wstydziłam przed ukochanym, było moją motywacją, moją główną motywacją wtedy do schudnięcia. No i schudłam, ale co z tego? Dlaczego mówię co z tego? <laughs> No bo później znowu przytyłam, bo motywacja była nie ta, nie taka, jaka powinna być. Wiem to dziś, to była zła motywacja. Czy motywacja może być zła? No właśnie dzięki temu doświadczeniu myślę, że tak. Przede wszystkim wstydziłam się mojego dużego brzuszka, tak zwanego tarczycowego. Pomimo, że cała byłam, jak to się mówi, delikatnie utyta, no to jednak ten brzuszek najbardziej był tym punktem bolączki. A mój ukochany akceptował mnie zawsze taką, jaką byłam. I wcześniej, gdy byłam grubsza, nie miał z tym problemu. I później, kiedy schudłam, również nie miał z tym problemu. Problem miałam ja. No i kiedyś podczas rozmowy z nim, kiedy już byłam odchudzona o te 29 kilo, powiedział mi, że To nie jest ważne, ile kobieta waży. I powiedział mi, że to nie kilogramy świadczą o wartości kobiety. Teoretycznie ja o tym wiedziałam, ale podświadomie dążyłam do schudnięcia, żeby poczuć się lepiej i poczuć się bardziej wartościowa, bo przecież od dziecka wszyscy mnie takiej oczekiwali. Ale bardzo ucieszyło mnie, kiedy mój kochany tak mi powiedział. Powiedział, że ważniejsze jest to, jaka kobieta jest, jaką emanuje energią, czy jest pewna siebie. I to jest w kobiecie pociągające. No i wtedy zastanowiło mnie to. Tak trochę mi szczęka opadła na te jego słowa, bo wcześniej nie poruszaliśmy takich tematów. No i nie były to puste słowa, bo po ponad 20 latach relacji <laughs> dalej akceptuje mnie taką, jaką jestem, kiedy znowu przytyłam. Ale dlaczego Wam to mówię? A mówię o tym dlatego, bo właśnie kiedy my jesteśmy w głowie, a nie w ciele, kiedy my analizujemy, rozmyślamy, planujemy, jak to zrobić, żeby schudnąć, żeby poczuć się bardziej wartościową, ładną i tak dalej, to my nie jesteśmy w ciele. Nie ma przepływu energii w nas, tej pozytywnej, tej właśnie, która przyciąga, bo my ciągle jesteśmy w braku i w braku energii. Kiedy same nie akceptujemy siebie, to jak inni mają nas zaakceptować? Osoby, które nas kochają, inaczej nas postrzegają i zazwyczaj akceptują nas, nawet kiedy my nie akceptujemy same siebie. Ale ta energia, która jest w nas, sprawia, że relacja nie płynie, że coś się dzieje, coś nie iskrzy, coś nie ma takiego przyciągania, jakiego byśmy chciały. I to jest właśnie to, o czym mówił mój ukochany. Dlatego tak ważne dla nas kobiet jest to, żebyśmy były w ciele, żebyśmy były, jak to się mówi, uziemione, żebyśmy dbały o przepływ tej dobrej, pozytywnej energii w nas, żebyśmy dbały o ciało, dzięki któremu będzie się lepiej działo w naszym życiu na różnych płaszczyznach.
I to by była właśnie ta dobra <laughs> motywacja. Zdrowie i zasilanie dobrą energią. I mam tu na myśli dbanie o ciało poprzez zaopiekowanie się sobą, poprzez odpoczynek i relaks, poprzez aktywności fizyczne, ulubione, nic na siłę, nie z motywacji, że muszę ćwiczyć, muszę się męczyć, żeby schudnąć. U nas przy chorobie tarczycy my potrzebujemy więcej spokoju, więcej odpoczynku, więcej relaksu. I to jest forma dbania o ciało. Pielęgnacja, masaż, spacer, joga i zaopiekowanie, a przy tym zaopiekowanie się swoimi emocjami. Dlatego teraz więcej mówię o tym na moim kanale. O relacji z ciałem, o energii i dążeniu do wewnętrznego spokoju. No stress i będziemy zdrowsze. Odpowiednia suplementacja, zdrowe jedzonko, a nasze ciało i tarczyca się nam za to odwdzięczą. Dbajcie o siebie.